Czy samochód elektryczny da radę zawieźć mnie nad morze? Bo widzicie, ostatnio wpadłem na pomysł, by jednego dnia z Warszawy udać się nad morze, dotknąć Bałtyku, a następnie wracając zahaczyć o Mrągowo, by ujrzeć na scenie Kwiat Jabłoni. Problem w tym, że jedyny samochód, jaki mamy, to samochód elektryczny.
Dwieście czterdzieści kilometrów. No tak cienko, powiem ci.
I teraz ja nigdy nie jechałem elektrykiem, dlatego stwierdziłem, że zaryzykujemy i na koniec porównamy, czy krócej i taniej będzie elektrykiem, czy też samochodem spalinowym. No więc różnica, jaką mamy, to to, że na trasie trzeba będzie szukać ładowarek. I to na czterech różnych aplikacjach, gdzie każde ładowanie to minimum trzydzieści minut. Zasięg niby mamy czterysta kilometrów, ale już w połowie trasy musieliśmy się ładować. Przy średniej prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę nad morze przy dosyć wczesnym wyjechaniu dojechaliśmy na siedemnastą. I tu dosłownie mogliśmy spędzić tylko pięć minut, bo koncert Kwiatu Jabłoni startował o dwudziestej, a nam nie dość, że nawigacja pokazywała, że dojedziemy na styk, to zasięg pokazywał nam, że dojedziemy tam na elektrycznych oparach. I tak, pełni stresu, cały czas patrząc się, czy starczy nam zasięgu, dojechaliśmy na koncert, gdzie, uwaga, niespodzianką był Michał Wiśniewski. Oczywiście po koncercie znaleźliśmy kolejną ładowarkę,
Ładowarka! Uuu, ładowarka!
która nam non-stop przerywała, ale finalnie na tym prądzie udało nam się wrócić do domu. Podsumowując, samochodem spalinowym cała nasza trasa zajęłaby nam około ośmiu i pół godziny, wydając przy tym trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. A tutaj wyszło nam jedenaście i pół godziny, a za prąd zapłaciliśmy czterysta trzydzieści złotych, ładując się cztery razy. Także nie jest źle, ale czy jest dobrze? <laughs>